Drogie siostry, drodzy bracia w Jezusie Chrystusie, stoimy na progu świąt wielkanocnych. Chciałbym przekazać Wam najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Znajdujemy się, drodzy, pośrodku największej epidemii w XXI wieku. Ta epidemia wywiera od kilku tygodni przemożny wpływ na niemal wszystkie sfery naszego życia. Składając sobie życzenia noworoczne przed kwartałem, raczej nikt nie przewidywał, iż rzeczywistość naszego życia ulegnie tak diametralnej zmianie. Dzisiaj już wiemy, że tegoroczne święta wielkanocne są inne od tych wszystkich, które znaliśmy z minionych lat. I chyba doskwiera nam wszystkim taki stan rzeczy. W tych okolicznościach nasza religia chrześcijańska, a zwłaszcza osoba Jezusa Chrystusa, może okazać się bezcennym i z niczym nieporównywalnym źródłem sił, nadziei i odwagi w zmaganiach z wyzwaniami, jakie generuje obecna epidemia. Życzymy sobie nawzajem, by czas epidemii koronawirusa zakończył się jak najszybciej. Życzę Państwu również niezachwianego przekonania, że w czasie epidemii nie jesteśmy wydani na pastwę ślepego losu. Każdego nowego dnia jest z nami przez swego ducha nasz zmartwychwstały Zbawiciel, który troszczy się o każdą i o każdego z nas. Dzisiaj na nowo wzywa nas: nie bój się, ja jestem pierwszy i ostatni i żyjący. Byłem umarły, a oto żyję na wieki wieków. Niechaj tegoroczne święta wielkanocne, inne niż wszystkie dotychczasowe, będą dla nas czasem zadumy nad naszym własnym życiem w całej jego rozciągłości. Niech będą również czasem refleksji nad potęgą Bożej obecności i miłości, którą stale każdą i każdego z nas łaskawy Bóg obejmuje w swojej miłości, łasce i miłosierdziu przez krzyż i zmartwychwstanie naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Wszystkim, a zwłaszcza osobom chorym, osobom cierpiącym, pozbawionym nadziei również, życzę prawdziwego Bożego pokoju, wielu niespożytych sił oraz dobrego zdrowia. Pozostańcie z żywym Bogiem. Amen.